Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Smaków. Dzisiaj jesteśmy na Nadodrzu, dzielnicy, która odzyskuje dawny blask. Pojawia się tutaj coraz więcej lokali, między innymi ten, w którym dzisiaj będziemy, Wincentego 21.
Nadodrze, dzielnica, która do niedawna kojarzyła się z czymś niebezpiecznym, a teraz jest to miejsce coraz ciekawsze, które wabi przygodą, ciekawymi smakami. Dlatego pojawia się tu coraz więcej turystów, przyjeżdża tutaj coraz więcej wrocławian, a my będziemy jak zwykle dla Was się poświęcać. Będziecie jedli pyszne ciasta i pili wspaniałą orężadę naszymi ustami.
Zapraszamy. Jesteśmy już w lokalu, wnętrze urządzone w minimalistycznym stylu.
Faktycznie wnętrze oszczędne, wokół nas palety. Proszę Państwa, jesteśmy na Nadodrzu. Tu wolno więcej, więc siedzimy na parapecie.
Tak, i pijemy oranżadę. Właściciele postanowili stworzyć własną markę oranżady na bazie wody z Doliny Baryczy.
Tak jest, moi drodzy, prawdziwy wehikuł czasu. Ja specjalnym czasoprzestrzennym kanałem przenoszę się w lata 70. Znów jest długa przerwa. Ja kupuję sobie w szkolnym sklepiku oranżadę za kilkadziesiąt groszy.
To jest na pewno ten sam smak, receptura niezmieniona od 79 roku. Ja natomiast mam smak cola, pisane przez K. Bardzo dobra i zdecydowanie mniej słodka niż ta obecnie.
Bo tamta kola miała mniej cukru, za to więcej koncentratu. Dzięki temu świetnie kręciła w nosie. Oranżada. Skąd pomysł na to, żeby właśnie zdecydować się na coś takiego?
Pomysł jak zawsze w takich biznesach jest dosyć banalny. Po prostu siedliśmy w ciepły letni wieczór na dworze, na papierosie i pomyśleliśmy, kurczę, dobrze by się było napić takiej starej oranżady, którą każdy pamięta z dzieciństwa ze sklepiku szkolnego czy pod szkołą. Od słowa do czynu. I znaleźliśmy rozlewnię, znaleźliśmy kogoś, kto chce nam pomóc w tym i tak wyszła alternatywa, tak powstała alternatywa.
I tak, macie tą oranżadę tutaj w lokalu, ale też dystrybucja jest na zewnątrz.
Tak, dokładnie. No myślę, że już w tym momencie to jest ponad 50 lokali we Wrocławiu, w okolicach, bo mamy też drugi lokal jeszcze w Długołęce, tam też jest oczywiście nasza oranżada, ale coraz więcej kawiarni, coraz więcej restauracji, pubów, różnego rodzaju barów. Decyduje się na nią, bo jest Fajna jest, klimatyczna, jest smakiem dzieciństwa. No jest też dobra, dobra cena. I catering na diecie, bo jakby to jest główne źródło naszej całej zabawy tutaj.
Czyli co, catering na diecie, firma cateringowa, karmicie kilkaset osób we Wrocławiu, tak?
Karmimy kilkaset ludzi dziennie, dokładnie. Dowozimy im do ich mieszkań, do pracy. Czasami się z nimi spotykamy gdzieś po drodze, jeżeli są korki, czy zmiana planów po prostu. Działamy od 5 lat i no, jesteśmy w tym dobrzy.
I jesteście wciąż na rynku, więc to o czym świadczy.
Dokładnie. Tak.
Dobra informacja dla wszystkich tych, którzy chcą trzymać dietę, a nie bardzo widzą pomysł albo nie mają czasu na to, żeby przygotować posiłki.
Dokładnie.
Wy zapewniacie taką usługę.
Jak najbardziej. 5 posiłków dziennie, zbilansowana, zdrowa dieta. No naprawdę z czystym sumieniem mogę polecić ją każdemu.
Czyli w takim razie albo przychodzicie tutaj, Wincentego 21 i rozmawiacie, albo na Facebooku Catering na diecie, fanpage.
Dokładnie. Na Instagramie, strona cateringnadiecie.pl też, więc wszędzie, wszędzie, wszędzie pod tą nazwą nas znajdziecie.
To co, my dalej pijemy napoje alternatywne
I zakąszamy sernikiem z Nowego Jorku.
i zapraszamy oczywiście na Wincentego 21. Do zobaczenia.